W dzisiejszym odcinku zagrałem sobie na Feather kliencie. Jest to klient, który można kupić za chyba bodajże 70 zł, ponieważ trzeba sobie kupić pelerynkę, aby do niego otrzymać dostęp. Lecz ja dostęp otrzymałem od użytkownika Merzouuu, więc to dzięki niemu ten odcinek jest, więc pozdrawiam. Jeżeli odcinek Ci się spodobał, zostaw łapeczkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem, a ja oczywiście przechodzę już do gierki na tym właśnie kliencie. Dobra, ja jestem już na arence, nie wiem, dlaczego nie mam tekstur paka, chyba to jest przez to, że grałem na Lunarze 1.8. Ja sobie go włączę teraz i widzimy się, jak go włączę. Dobra, tu jest typek w ogóle przyszedł, padł w ogóle, co się tutaj dzieje? Dlaczego oni białych nie niszczą? Oni, aha, zniszczył im beda akurat, wtedy kiedy ja chciałem zniszczyć. Dobra, walaj, walaj. O dobra, też chyba ziomek miał feathera, więc okej. W ogóle na Featherze jest opcja voice chat, ale ja na razie nie będę używał w dzisiejszym odcinku, bo po prostu chciałem wam zaprezentować, jak on wygląda, a nie po prostu sobie rozmawiać z jakimiś ludźmi. Może tak zrobię kiedyś, że po prostu zrobię odcinek. Dobra, nie zauważył mnie. Chyba coś podejrzewa. Dobra. Tam może być typek za mną. Nie, nie było, nie było, nie było typa, nie było typa. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Wow, dobra, klepę, klepę. A, kurde. Udało mu się, miał farta ziomek. O ty, on chyba chce fireballem uciekać. No właśnie, wiedziałem o tym, że on to chce zrobić. Dobra, to ja uciekam teraz za nim tam lecę. Aha, dobra, on spadł. Zginął. A dobra, on to. To ja mogłem iść do tych zielonych, ale oni tam mają jakąś obudowę. Oni na pewno mają coś z kilofem, bo widziałem, że ten typek tam niszczył kamień, tym, jakiś kamień. Zapomniałem, jak się nazywał, to taki cement czy coś tego typu. Jak on ma, nie ma zbrojki, dobra, mogę spróbować. Chyba. Aha, czy ja serio odstawiłem do tej skrzynki moje żelazo wcześniej? Nie, no to nieźle, normalnie. Ja nie mogę. Dobra, przygotuję sobie jeszcze siekierkę. Na wszelki wypadek oczywiście. O ty! O ty! Co ty tu robisz? A dobra, ja nie mogę. <laughs> Ja nie mogę swojego teammate'a, nie no, błagam, kurde. Nie, nie. O! Dobra, jednak fireballa zaoszczędziłem. To patrzcie, co teraz zrobię. Nie, no co za typo. Odepchnął go. O ty, ale mnie walnął. Kurde, mam wełnę, mam wełnę.
To trzeba... Ja! To trzeba jakoś Nie, kurde, zabił mnie. Nie, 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 tak być nie może, tak być nie może. Nie wiem, może jeszcze sobie włączę jakiegoś shaderka, mu pokazać, jak on tutaj, jakie on tutaj daje. O kurde, co ja zrobiłem? Jakiego on tam daje FPS boosta. No i po prostu wam pokażę jakiegoś shadera, jak sobie tutaj wygląda. Poczekajcie, zobaczcie, ktoś nie idzie, nikt nie idzie. Okej, dobra. Jestem tutaj już w ogóle, patrzcie, bardzo fajnie według mnie ten client trzyma tego shadera. Nie wiem, czy może on ma jakiegoś po prostu FPS boosta. W ogóle tutaj mi się wyświetlają, że mam 100 FPS-ów. W ogóle sobie wziąłem na razie na high od razu. Na high? Nie wiem, jak to się czyta <laughs> English, kurde. Po prostu wziąłem sobie na takim lepszym ustawieniu, od razu z motion blurem. Według mnie naprawdę git, według mnie on działa, ten Sindurs. Dobrze on tutaj sobie działa i nawet przyjemnie mi się gra. Dobra, tu tego typa nie ma. A ogólnie nie wiem dlaczego... A, już chyba... Albo nie wiem. Dlaczego? A, dobra, dobra, już to wiem. Po prostu... O kurde, nie mam beda. Już wiem chyba, dlaczego są czarne itemki, bo to jest... Właśnie, to wszystko jest czarne, ponieważ mam kolor enchant. Może sobie wezmę, może glinta teraz szybko wyłączę. Gdzie to jest, bo nie chcę zginąć. O, jak sobie włączę glint. O, teraz działa dobrze. No to po prostu przez tego rainbow, bo po prostu tego nie ma normalnie w Minecrafcie, ani w Optifine. W ogóle tutaj można sobie wybierać też mody, tak jak wcześniej mówiłem. Więc to jest naprawdę według mnie na plus. Jest to takie połączenie według mnie Lunara i Lazy Mode'a. Tylko nie podoba mi się to, co ten typ tutaj chce zrobić. Bo ja nie wiem, co on chce w sumie <laughs> zrobić. Nie, no nie wiem, czy teraz iść tam do niego. Na pewno jeszcze wracałem do klienta. A dobra, czy w ogóle można po tym chodzić? <laughs> Ej, nie wiedziałem. Tyle razy grałem na tej mapie i nie wiedziałem, że po tym można chodzić. No i ogólnie bardzo mi się podobają te keystrokesy. O dobra, pokonałem tego typa, jest, dobra. On nie miał beda. Aha, okej, git. Ogólnie podobają mi się te keystrokesy, wracając właśnie do tego klienta. No bardzo fajne, właśnie takie niby wyglądają na zwykłe, nie wiem, czy to będzie widać na filmie, ale one tak jakby, jak kliknę W na przykład, to one tak jak znikają, to one tak przepływowo, jakby to powiedzieć, tak łagodniej. Że jak klikam na przykład myszkę, to nie znika od razu, nie wiem, może wam wezmę tutaj pod jakieś takie ciemniejsze tło bardziej. O, to jakby jak znika, tak przepływowo, tak nie, że normalnie tak cyk pyk nie ma, tylko po prostu tak gładko, tak to powiem. O, tak gładko, tak to niknie to tak, no. No wiecie, o co mi chodzi, no, może wiecie, nie wiem.
Dobra, ja sobie... Aha, no tutaj nie mogę budować. A w ogóle mam 3T, dobra, ja sobie miecza sobie mogę kupić. Mam zbrojkę, mam zbrojkę. Dobra. To ja sobie wezmę jeszcze tutaj miecza sobie kupię lepszego na pewno. Więcej tego, może do TNT jumpów. Aha, bo ja dostałem i zieloni. Dobra, to ja biorę dużo TNT. Na pewno dużo fireballi. No i lecimy do tych typów. Nie wiem, czy coś mogę kupić sobie za diamenty. No niezbyt, niezbyt. Nie mam co. O kurde, diamentowy typ do mnie przyszedł. Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to, nie podoba mi się. O kurde, ty z tej strony mnie chciałeś mnie złapać. Ty tu możesz na shifcie stać, ty tu możesz na shifcie stać. Ja się spodziewam. Dajesz? Padaj, padaj. Ale jestem nieprzyzwyczajony trochę na shaderach grać. Dobra, padł, padł, dobra, zrzuciłem go, zrzuciłem go, dobra, jest git, jest git. I cyk. Dobra, jestem, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Dobra, lecę, lecę, jestem na górze. I teraz patrzcie. Fireball. Oj, mają odsłoniętego beda. I teraz dawaj, gdzie ty jesteś, gdzie ty jesteś? O kurde, mam shadera, to jest tak ciemno. Aha, ten typek zginął! O ty kurde, ale dobra, nie było źle, kurde. Drugie miejsce oni beda nie mieli. Ale mało brakło, naprawdę.